Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu i dzisiaj będzie kolejny odcinek z współpracy z firmą Dante. Jak pewnie wiecie, od jakiegoś czasu z tą firmą współpracuję i jeśli nie wiecie, co to jest Dante, a właściwie co to za firma, to Dante to jest polski dystrybutor figurek CollectA, które pewnie bardzo dobrze znacie, bo figurek CollectA mam w swojej kolekcji dość sporo, więc jeśli kolekcjonujecie koniki, no to oczywiście znacie Collectę. I właśnie polskim dystrybutorem tej firmy jest właśnie Dante, z którym ja współpracuję już od jakiegoś czasu. I dokładnie wczoraj napisałam do nich wiadomość z racji tego, że wyszły nowości z firmy CollectA na rok 2022, to poprosiłam ich, aby wysłali mi właśnie te nowości, które najbardziej mi się podobają. I będą tak naprawdę dwa unpackingi, jeśli chodzi o tą współpracę aktualną. Pierwszy widzicie właśnie teraz na swoich ekranach i za chwilę oczywiście otworzymy tą paczuszkę, ale będzie jeszcze w najbliższym czasie drugi unpacking właśnie z drugą paczką, z kolejnymi modelami z Collecty, które mi wyślą. Także słuchajcie, ja już nie mogę się doczekać i zabieram się za otwieranie tej paczuszki. Zobaczycie to oczywiście na przyspieszeniu. Dobra, słuchajcie, paczkę już mamy otworzoną, także zabieramy się za otwieranie koników. Może zaczniemy od tych mniejszych.
Pierwszy konik to jest, słuchajcie, wałach na moldzie konia Appaloosa i jest to, słuchajcie, malowanie srokate, jak widzicie, dokładnie gniado srokate. I z racji tego, że jest to właśnie takie malowanie srokate, no to u mnie to będzie koń rasy Paint Horse. Mimo że jest to właśnie mold Appaloosy, no to zrobili tym razem właśnie taki oto wariant kolorystyczny, czyli właśnie konika w maści strokatej. Powiem Wam szczerze, że jest on prześliczny. Jak zobaczyłam nowości z firmy CollectA, to ten od razu mi się spodobał. Pewnie dlatego, że bardzo lubię ten mold i mam już dwa egzemplarze w swojej kolekcji w malowaniu 2021 oraz 2010 bodajże. I są naprawdę prześliczne. Jak zobaczyłam tego, no to po prostu się zakochałam, bo jest przepiękny. Tutaj oczywiście możecie zobaczyć metkę, jak widać jest logo Dante. O, naprawdę prześliczny konik. Jego recenzja oczywiście pojawi się niedługo na kanale, taka dokładna. Teraz pora na następnego konika. Stwierdziłam, że tym razem zrobię recenzję w osobnym filmie. Myślę, że tak będzie lepiej z racji tego, że przyjdzie do mnie łącznie 6 modeli. I tutaj mamy, słuchajcie, kolejnego konia na moldzie Appaloosy. Tym razem, jak widać, jest to już maść właśnie koni rasy Appaloosa. Jest to maść taka karo-dereszowata, z tego co wiem, jeśli chodzi o nazwę tej maści. I powiem Wam, że ten jest też naprawdę prześliczny. Naprawdę to malowanie wygląda naprawdę super. Jest oczywiście podobny do tego 2021, ale jest też zupełnie inny, bo ten na przykład ma o wiele mocniejsze cienie tutaj na pysku i tutaj na nogach. Jest bardzo ciemny tutaj w tej części. Ale ma to swój urok, bardzo mi się to podoba.
I cieniowanie ma naprawdę ładnie zrobione, tak samo te plamki, że super. I recenzja też oczywiście będzie na kanale. I możecie mi napisać w komentarzach, bo w zasadzie to jest ten sam mold, czy chcecie osobne odcinki z tylko jednym <laughs> koniem w odcinku, że tak powiem, czy chcecie ich recenzję razem, że zrobię recenzję dwóch koni w jednym odcinku, bo w zasadzie jest to ten sam mold i mogłabym zrobić właśnie w jednym odcinku, także napiszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie jeden odcinek z dwoma modelami. I teraz słuchajcie, przechodzimy do największego konia z tej paczki, dlatego ten karton był tak duży. Jest to, słuchajcie, konik w skali Deluxe i nie jest to już nowość na ten rok, tylko jest to klacz arabska w skali Deluxe w maści kasztanowatej, która była moim marzeniem, więc stwierdziłam, że wezmę ją tak dodatkowo i też przy okazji, żeby w końcu spełnić to marzenie, bo czaiłam się na nią już od bardzo dawna. Więc otwórzmy ten piękny karton, bo już nie mogę się doczekać jej. Więc to jest taka w sumie dodatkowa rzecz, ale też bardzo ją chciałam, więc otwieramy. O, a w środku mamy jeszcze katalog 2021, ale cóż, nieważne. Akurat taki katalog już mam u siebie. Więc tak, mamy oczywiście konika zapakowanego, tak jak zwykle, w druciki, więc ja może się tym zajmę poza nagrywaniem i zaraz do Was wrócę. Okej, słuchajcie, już mi się udało odpakować klaczkę. Tak ona właśnie wygląda. Jak widać, ma taką fajną, pofalowaną grzywę. Coś ostro się nie łapie, ale już jest. Że ma taką bardzo fajną grzywę, która bardzo mi się podoba. O, taki oto ogonek. Bardzo mi się podoba to ombre, które jest na grzywie i ogonie. Ma 4 odmianki, skarpetki. No i tutaj ma wyrzeźbione kasztany, jak widać, że bardzo fajnie. Niestety przy odpakowywaniu troszeczkę naruszyłam farbę, ściągając z niej te druty, ale cóż, trudno. Nieważne. Bardzo mi się podoba jej pyszczek. Zobaczcie, ma taką fajną tutaj łysinę. O, taki zrzeźbione chrapki, no super jest. Bardzo mi się ta klacz podoba, jest prześliczna. Jest to klacz z roku 2016 i ona występuje jeszcze w maści myszatej, takiej szarej, siwej, czy jak ona jest tam nazwana.
Ale wydaje mi się, że to jest maść szara. A ja akurat wzięłam tą kasztankę, bo najbardziej mi się podobała. I to są właśnie trzy modele, które na razie do mnie trafiły. Mówię na razie, ponieważ firma Dante wyśle mi jeszcze jedną paczkę z kolejnymi modelami. Też będzie trójka modeli i w zasadzie to będzie wszystko, jeśli chodzi o aktualną współpracę z tą firmą. Ja bardzo dziękuję firmie Dante za kolejną współpracę oraz za wysłanie tych koników. Wszystkie bardzo mi się podobają i bardzo się cieszę, że są w mojej kolekcji i cieszę się, że też trafią do mnie trzy inne modele, które zobaczycie pewnie już niedługo na kanale. Także dziękuję jeszcze raz firmie Dante za możliwość kolejnej współpracy oraz za wysłanie tych modeli. Ja serdecznie polecam firmę Dante. Jest to bardzo przyjazna ekipa, od której możecie kupić figurki z firmy CollectA i nie tylko, bo współpracuję też z innymi firmami. Możecie sobie zobaczyć na ich stronie, które firmy jeszcze oni oferują. Nie tylko firma CollectA tam się znajduje, ale także inne firmy produkujące zabawki. Także jeśli interesują Was inne artykuły, które Dante dystrybutuje, no to możecie je sobie zobaczyć na ich stronie. Linka zostawię Wam w opisie. Serdecznie polecam kontakt z nimi, bo naprawdę przyjemnie się z nimi współpracuje i bardzo się cieszę z tej współpracy, bo jest ona naprawdę przyjemna i bardzo dziękuję firmie Dante za, powiedzmy, takie docenienie mnie, że chcą nadal ze mną współpracować. Jest dla mnie naprawdę wielkie wyróżnienie i bardzo się cieszę, że mogę recenzować oraz polecać figurki CollectA, które zresztą bardzo lubię. Także teraz już się z Wami żegnam w tym odcinku, ale pamiętajcie, że już niedługo będziecie mogli zobaczyć recenzję wszystkich koni, które dostanę od firmy Dante, ale albo już dostałam, czyli chodzi oczywiście o te trzy modele, które widzieliście na odcinku, ale jeszcze będą trzy kolejne, także recenzje już niedługo. I oczywiście na końcu tego odcinka zobaczycie dokładne zdjęcia tych trzech modeli oraz ich imiona, które dla nich wybrałam. Także to będzie już, słuchajcie, wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, napiszcie w komentarzach, czy chcecie osobną recenzję tych dwóch wałachów, czy zrobić jedną wspólną dla dwóch tych koni. Jeśli chodzi o klaczkę arabską, to jej recenzja będzie osobna, ale napiszcie, czy chcecie wspólną recenzję dla tych dwóch panów. I pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału oraz kliknięciu dzwoneczka, aby nie przegapić następnych moich odcinków. Także jeśli chcecie wspierać mój kanał, a jeszcze nie kliknęliście przycisku subskrybuj, to zróbcie to właśnie teraz. A teraz oczywiście już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.